Piękny marcowy poranek. Ale to nie taki zwykły poranek. O nie, nie, nie. Dziś jest poranek wyjątkowy. 8 marca. Ach, pamiętam, jak to cudownie było, <laughs> kiedy człowiek miał mało lat i tak w ten dzień był po prostu pełen oczekiwań, nadziei na nie wiadomo co. Jak to nie, wiadomo, wiadomo. Na księcia z bajki na białym koniku, no to chyba oczywiste. A, piękny dzień. Co by było? Idę sobie taki myślę, jak to ja zaakcentuję ten cudowny dzień na moim kanałku. Ano w taki sposób. A co by było, idąc za tropem z piosenki Kai, być mężczyzną przez jeden dzień. A już nie pamiętam, jaki to był tytuł, ale piosenka przednia. No być mężczyzną chociaż przez jeden dzień. Zobaczyć, jak to jest z tymi wszystkimi problemami, straszkami, lękami, bo jeżeli ktoś mógłby zaryzykować stwierdzenie, że mężczyźni to po pierwsze nie płaczą, chłopaki nie płaczą, jak w piosence, no i niczego się nie boją, no i powinni być to ci odważni, ci wspaniali i ci zawsze, którzy dają sobie radę ze wszystkim i w ogóle i w szczególe. A przecież wystarczy się trochę przyjrzeć, żeby zobaczyć, jaka to delikatna materia ci mężczyźni. Nie trzeba specjalnych obserwacji, żeby to po prostu wiedzieć. A statystyki pokazują, że to, że oni delikatniejsi od nas, no to żywota im trochę Bozia daje mniej i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym pięknym dzisiejszym dniu, 8 marca, chciałabym sobie móc wyobrazić, chociaż przez jeden dzień, jak to jest być mężczyzną, bo jak to jest być kobietą, no to wiem, oczywiście. Tam wcale bym się nie chciała z tymi facetami zamieniać. Ale mężczyźni często mówią, że w życiu nie chcieliby być kobietami. No bo te udręki co miesiąc, te ciąże, to rodzenie dzieci i te inne sprawy, no i to, że trzeba pięknie wyglądać, to, że trzeba się ubierać, bo w świecie zwierząt to Nie samiczki są kolorowe, piękne i cudowne, tylko samce właśnie. A w świecie ludzi dokładnie odwrotnie. Chociaż się to ostatnio bardzo pozmieniało. Ale tak naprawdę to kobieta ma się stroić, ma pięknie wyglądać, ma mieć cudną figurę, ma mieć płaski brzuch i ma zawsze młodo wyglądać i zawsze mieć energię. <laughs> I ze wszystkim sobie radzić i tak dalej. No to już sobie teraz łatwo wyobrazić, co ja sobie myślę na ten temat. Ale w istocie nie do końca tak jest. Ale wyobrażenie sobie, jak to jest być mężczyzną, myślę, że może służyć tylko temu, by relacje kobiet z mężczyznami były właściwe, były dobre, były partnerskie. Nie lubię tego słowa, ale były takie, kiedy nie trudno o zrozumienie, kiedy kobieta rozumie mężczyznę, a mężczyzna rozumie kobietę z jej bolączkami, troskami, lękami. A kobieta nie traktuje faceta jak herosa, który musi zawsze ze wszystkim sobie poradzić. I powiem szczerze, że emancypacja, która poszła tak daleko, no świetnie oczywiście, no kobiety wyzwolone, cudownie, wspaniale, tylko zaszło to tak daleko, że ten facet dzisiaj bardzo często, a słyszałam to od kilku młodych mężczyzn, no od kilku to żadna statystyka, że po prostu boją się tych kobiet wyzwolonych, tych silnych, tych z całą masą męskich cech, które sobie cudownie radzą ze wszystkim, no to świetnie, tylko się cieszyć. Tylko bywa, że są dominujące. W relacjach z mężczyznami są dominujące, a przecież chodziło o partnerstwo, chodziło o równowagę. A tu się okazuje, że niektóre panie rozumieją to w ten sposób, że po prostu chcą przewodzić. A jak chcą przewodzić, to ten facet dziwnie się z tym zaczyna czuć. Już pomijając kwestię, jeżeli nawet on nie chce przewodzić, ale chce tej równowagi. A to okazuje się, że jej po prostu nie ma. Że ta kobieta wojuje, przoduje, a on nie ma nic do gadania. <laughs> Ale się tutaj rozwodzę niepotrzebnie na ten temat, a właściwie miałam mówić, jakby to było dobrze pobyć mężczyzną, chociaż przez jeden dzień. I poczuć, jak to jest I zrozumieć, czemu faceci nie rozumieją. Ale najbardziej w relacjach męsko-damskich podoba mi się to, że kobietom wydaje się, że jeżeli ona pomyślała, to ten facet już powinien wiedzieć, o co jej chodzi. I to jest cudowne, wspaniałe. Boże kochany, ile lat upłynęło, zanim ja się nauczyłam, że mężczyźnie trzeba jasno i otwarcie powiedzieć, o co mi chodzi. Nie kazać mu się domyślać, bo szanse na to, że on się domyśli, są naprawdę niewielkie. Przepraszam w tym momencie wszystkich panów, ale po prostu moje wątłe na ten temat doświadczenie, Jezu, jak dzisiaj jest pięknie, co za błękit. Moje wątłe na ten temat doświadczenie, oparte na własnych doświadczeniach i obserwacjach, dowodzi, że no nie ma lepszej sytuacji. Jeśli po prostu wprost powiemy, że zależy nam na tym i na tym, że chcemy tego i tego, i po prostu jest wtedy przejrzystość. I nie muszę czekać, czekać w nieskończoność, aż ten mój mężczyzna domyśli się, o co mi mogło chodzić. A jak już się domyśli i coś tam wie, to ja naburmuszona nie przyznam się oczywiście, że o to mi chodziło. No i wtedy facet już głupieje na amen i tak naprawdę to już w ogóle wtedy kapota. Nikt nie wie, o co chodzi. Ona też się już dawno pogubiła i tak dalej, i tak dalej. A myślę, że być mężczyzną nigdy nie było łatwo, a w dzisiejszych czasach również łatwo nie jest. Czy łatwo było być kobietą? No, oczywiście, że nie. A łatwo dzisiaj być kobietą? Też nie. Ale każdy dostał swoją rolę i myślę, że takie pełne zrozumienie siebie nawzajem jest czymś wyjątkowym, jest czymś wspaniałym, kiedy bierzemy pod uwagę wszystkie te cechy dotyczące mężczyzn, kiedy bierzemy pod uwagę wszystkie te cechy dotyczące kobiet, to wszystko to może zaowocować dobrym zrozumieniem, przyjaźnią, miłością.
Wsparciem. Wsparciem, zaufaniem i tak dalej, i tak dalej. I te wszystkie cudowne rzeczy, które są tak potrzebne w relacji męsko-damskiej. No i właśnie dzisiejszy dzień skłonił mnie do takiej refleksji, że mężczyzna powinien przez jeden dzień być kobietą. Tą myślącą, tą niewiedzącą, czego chce, tą mówiącą tak, wtedy kiedy myśli nie i odwrotnie. <laughs> Ojejku, a kobieta mogłaby być przez jeden dzień tym facetem i zobaczyć, jak to jest, kiedy on głupieje i kompletnie nie wie, o co tym babom może chodzić. Myślę, że to temat rzeka i że wcale nie jest taki prosty, jak ja tu próbuję to wszystko przedstawić. Ale co by było, co by było, gdyby tak się można zamienić choć na jeden dzień ze swoim facetem albo w ogóle i zobaczyć, co w trawie piszczy. A że jest to materia delikatna, wrażliwa, a na swoim punkcie jaka wrażliwa, ohohoho. Wrażliwa, delikatna i tak naprawdę wymagająca tej naszej kobiecej ręki, naszej czułości, troskliwości. Czemu nie? Co za piękny dzień, a dzisiaj jest dzień, kiedy można by obserwować chmury, które płyną cudownie po niebie. Jest taki najbardziej marcowy dzień, jak sobie tylko można wyobrazić. No to dzisiaj ja będę wyobrażać sobie, jak to jest być facetem, a może jakiś mężczyzna również będzie wyobrażał sobie, jak to jest być kobietą? <laughs> No to zachęcam do takiej refleksji. Ten cudowny, piękny dzień 8 marca. Spokojnego, pięknego dnia, obfitującego w tulipany, róże, prezenciki. Wszystko dla pań.